Alfabet ekologiczny.
Na program zapraszają literki alfabetu.
Migracja ptaków.
Migracja ptaków to zjawisko okresowego, zgodnego z porami roku, przemieszczania się ptaków z jednego terenu na inny w poszukiwaniu odpowiednich warunków pokarmowych i lęgowych. Ptaki wędrowne udają się najczęściej do rejonów bardzo odległych, nawet o dziesiątki tysięcy kilometrów, aby tam przeczekać niekorzystny dla nich okres. Wiosną wracają na swoje tereny w celu odbycia lęgów i wychowania potomstwa.
Niektóre gatunki ptaków spędzają większość czasu swego życia na przelotach. Niektóre ptaki mają do pokonania w ciągu roku 10 do 15 tysięcy kilometrów. Natomiast takim najbardziej okazałym, najbardziej zauważalnym ptakiem, którego każdy może poznać, jest nasz bocian biały. Szacuje się, że na terenie Polski mieszka około 40 tysięcy par bociana. Znając, że ogólnoświatowa populacja bociana liczy około 160 tysięcy par, możemy stwierdzić, że co czwarty bociek, który mieszka na kuli ziemskiej, jest Polakiem.
Bociany przylatują do naszego kraju na przełomie marca i kwietnia i pozostają na polskiej ziemi przez 5 miesięcy. Budują gniazda na dachach, budynkach, słupach i drzewach. 1/3 całej polskiej populacji bociana białego zamieszkuje północno-wschodnie tereny naszego kraju.
Jak się okazało, sposób uprawiania ziem w północno-wschodniej Polsce, na Podlasiu, na Warmii i Mazurach jest najbardziej odpowiedni dla bociana ze względu na to, że tworzą się warunki bardzo dobre pokarmowe, siedliskowe, które najbardziej temu bocianowi odpowiadają. U nas w kraju istnieje przekonanie wśród ludzi, zwłaszcza ludzi na wsi, że jeżeli w ich gospodarstwie lub w pobliżu ich gospodarstwa zamieszka para bociania, to oznacza, że to gospodarstwo zamieszkują dobrzy ludzie. Po przylocie z Afryki para bociania ma dość mocno podzielone obowiązki. Zazwyczaj samiec przylatuje tydzień, 2 tygodnie wcześniej, zajmuje gniazdo. Po tygodniu, 2 tygodniach pojawia się samica, przystępują potem bociany do złożenia jaj. Partnerzy mniej więcej porówno spędzają czas przy jajkach, potem przy pisklakach. Owszem, samiec częściej, dłużej przybywa na spożywaniu, na zdobywaniu pokarmu, prawda? Ale też zmienia samicę i pozwala jej też coś zjeść i rozprostować skrzydła.
Ilość młodych w gnieździe tak naprawdę zależy od warunków pokarmowych, które w danym roku występują. Znane też są przypadki, kiedy bociany, przeczuwając brak pokarmu, pozbywają się z jednego, nawet czasami dwóch młodych z gniazda, ale dzięki temu te pozostałe będą silniejsze, mocniejsze i zniosą trudy wędrówki jesiennej.
Bocian osiąga metr wysokości, rozpiętość skrzydeł dochodzi do 2 metrów. Duży ptak potrzebuje dużo pokarmu i wbrew pozorom bocian wcale nie jest łagodnym boćkiem, który lubi tylko żaby.
Potrafi wybierać pisklaki ptaków naziemnych, chętnie się odżywia rybami, dużą część pokarmu stanowią owady, ale też gryzonie, więc wachlarz pokarmowy bociana jest naprawdę dość, dość, dość szeroki.
W ciągu 5 miesięcy bociany doczekają się w naszym kraju potomstwa, nauczą młode latać i pod koniec sierpnia zaczną szykować się do odlotu. Ich wędrówka do Afryki będzie wymagać dobrej kondycji.
Czas trwania takiej wędrówki na zimowiska w południowej i środkowej Afryce jest dość zróżnicowany. On może trwać od kilku tygodni do półtora, dwóch miesięcy.